Siema, siema, Mumksik z tej strony. Odcinek trochę się spóźnił, bo miałem trochę roboty, ale już nadrabiamy. W poprzednim widziałem, że trochę zarosłem, więc postanowiłem trochę obstrzyć swoją brodę. I co tam? Lecimy z kolejnym odcinkiem, w którym skrót z ostatniej ligi weekendowej, paczka z ikoną Optimus, może Optimus, zobaczymy, oraz pack opening dzisiejszy z pre-seasonowego eventu, który właśnie się rozpoczął. Co tam? Zaczynamy! Yo!
Are you ready?
Profanum beats. Słuchaj tego bitu.
Are you ready?
Dobra, spóźniłem się trochę z włączeniem nagrywania, więc pierwszy meczyk od razu się zaczął. Dosyć ciężka była dla mnie ta liga weekendowa. Bardzo dużo w niej bramek straciłem, bardzo nieostrożny byłem na obronie. A tutaj już przeciwnik zaczął od razu od karnego, ale na szczęście, jak widać, udało się go obronić Ter Stegenowi. Często strzelają ludzie w środek, więc jest to chyba jedno z głównych. No i tutaj z rożnego piękne dośrodkowanie i Smalling mnie skarał. No to jest mecz o Silver 1. Dobra, przejęcie piłki, ale znowu przejęcie. Tutaj mamy Messiego, bawi się dragbackami, wystawia piłkę i piękny strzał i bramka tutaj Kubo. Kubo podaje do Zidana, Zidane de Jong. De Jong z powrotem stracił piłkę, ale Zidane szybko ją przejmuje. Kubo podaje do De Jonga, wystawia Ben Yedderowi, Benek po krótkim na wprost strzela brameczkę. 2-1, więc w kolejnej akcji tutaj znowu Ben Yedder, ale tym razem, nie, to Messi jednak, ale tym razem piłka po obronie bramkarza na rzut rożny. Kubo przy rogu, krótkie rozegranie, podanie do Messiego, oddanie Sergio Ramos i Ben Yedder z daleka nie trafił. Znowu wróciła piłka do Ben Yeddera i ten przy leżącym bramkarzu już sobie bez problemu poradził. Kolejna akcja, Griezmann. Griezmann na skrzydle, podanie do Zidana, Zidane oddaje i Griezmann do Ben Yeddera, Ben Yedder znowu strzelił w róg. 5-1, mamy rage quit i oczywiście osiągamy wynik Silver 1. Kolejny mecz, tu już widzimy rywala. Bardzo dobry skład, jest Pogba, jest Lucas, jest Firmino, Aguero. Bardzo dobra obrona z Dawidem Luizem i z Militao. Najniższy, jeżeli oceniony Areola na bramce, ale to jest bardzo dobra karta. Zawsze z tym bramkarzem mam problemy. Messi wypuszcza tutaj Ben Yeddera. Ben Yedder oddaje do Messiego. Messi się zatrzymał z piłką, strzelił prawie że po ziemi przy słupku, bramka. Zidane, Ben Yedder, Ben Yedder do Zidana z powrotem.
Szybkie wymiany piłek, Messi dragback, podanie do Kubo i Kubo przy słupku. Mamy 2-0 i szybkie poddanie. Przyznam szczerze, że nie powinno się tak poddawać, trzeba walczyć z lepszymi, próbować, testować, żeby dowiedzieć się, jak grają. Kolejny rywal, tutaj znowu Agüero, jest Salah, jest Pogba, jest Sissoko, jest Rashford, no i ten Ings na napadzie, to jest bardzo ciekawa karta. Ten mecz już jest o rangę złoto 2. Kubo, podanie do Messiego, Messi do Ben Yeddera, Benek na dwa takty stracił piłkę, ale tutaj Messi powalczył, Ben Yedder, słupek, dobitka w bramkarza i mamy jeszcze Griezmann przyjął piłkę i nic z tej akcji nie wyszło. Znowu Griezmann, Ben Yedder, Messi wypuścił Ben Yeddera i mamy 1-0. Akcja przeciwnika, Pogba, Ings do Rashforda. Rashford się przedarł i Kun Agüero po krótkim. Szybkie wyjście przeciwnika lewym skrzydłem. Rashford podaje do Agüero. Agüero wypuszcza, znaczy w sumie obiła się piłka od Ter Stegena, Ings i mamy 2-1. Rywal już prowadzi. I szybkie wyrównanie na 2-2 Ben Yeddera. Sissoko, Ings i 3-2 jeszcze do przerwy. Do przerwy 3-2. Miałem większe posiadanie, więcej strzałów, a mimo wszystko przegrywam. W drugiej połowie rywal zaczyna ostro, Kun Agüero wypuszcza Ingsa, Ings strzela, jest 4-2. Dużo bramek w tym meczu, tak jak mówiłem, w tej lidze dużo traciłem. Kun Agüero, Ings wypuszcza Agüero. Agüero piękny lob z bardzo dalekiej odległości, Ter Stegen nie dogonił. Jest 5-2. Brzmi jak wynik nie do odrobienia, ale co będzie dalej, zobaczcie. Wpuściłem zmiany, zrobiłem, wpuściłem Cruyffa, wpuściłem... Kogo jeszcze wpuściłem? Arnolda i wpuściłem jeszcze jednego zawodnika. Messi do Arnolda. Oczywiście Kenta wpuściłem, Kent na dwa razy i jest bramka. Wracamy do gry 5-3. Podanie do Cruyffa. Cruyff jest oczywiście wypożyczoną kartą, więc... Znaczy wypożyczoną kartą z sezonów. I Cruyff strzela na 4-5. Kent, Mendy, De Jong. De Jong podaje do Cruyffa. Cruyff do Arnolda i Cruyff udało się zremisować w 89 minucie. Dlatego mówię, że nie warto się poddawać, wychodzić z meczu, bo Zawsze można odrobić. Włącza się pressing
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes added time.
nieustanny, zmienia się taktyki, kombinuje się i trzeba próbować. Można się dużo nauczyć, grając z trudniejszymi rywalami. I co, już jest trzecia minuta do liczenia. Sissoko przyjmuje piłkę. Tutaj pięknie wychodzi Sancho. Sancho ma dosyć dobrą sytuację. Ładnie się zatrzymał w podanie do Benzemy i w czwartej minucie doliczonego czasu jest 6-5. Ale ja się nie poddaję. Cruyff, szybkie wypuszczenie Kubo. Kubo szybko biegnie w kierunku bramki. Dochodzi już do pola karnego. Stracił, ale tutaj Alexander Arnold, Messi i w szóstej minucie doliczonego czasu jeszcze udało mi się wyrównać. To jest niesamowite, że jeszcze sędzia pozwolił. Pewnie się rywal wkurzył w związku z tym. No i mamy dogrywkę. W dogrywce Alexander Arnold, podanie do Messiego. Messi się pięknie odwrócił, podanie do De Jonga i De Jong strzela po krótkim. Mamy 7-6. Wyszliśmy na prowadzenie w końcu w tym meczu. Tutaj szybko wraca do gry rywal. Sancho, podanie do Benzema i kolejny lob. Drugi raz się na to nabrałem. Jest 7-7. Szybkie przejęcie De Jong, podanie do Aleksandra Arnolda, Cruyff, Messi, Cruyff i Aleksander Arnold też strzela w tym meczu bramkę. I 8-7. Wynik hokejowy. Mendy, podanie do Kenta, Kent oddaje do Mendiego, ten podaje do Aleksandra Arnolda, Messi i wychodzimy już na prowadzenie 9-7. Czy jeszcze wróci rywal? Zobaczmy. Sancho, podanie do Salaha, Salah do Sissoko i Sancho wybiega, oddaje piłkę do Benzemy, broni bramkarz, ale na dobitce już sobie nie poradził i mamy 9-8. Ostatnie minuty Messi, podanie do Cruyffa, Cruyff do Ramosa i mamy karny. Karny u mnie strzela Kubo ostatnio, wszystkie statystyki strzałów ma na 99 i w samo okienko 10-8 wygrałem ten mecz.
The fourth official has
Mamy golda 2. Statystyki jak widać potężne, oboje mamy dwucyfrowe liczby strzałów i gold. Co, lecimy z paczką z ikoną Optimus lub Prime. Przepalamy tutaj w składzie 88 legendy klubu Roberto Carlosa, 1400 meczów. No niebywała ilość meczy, które rozegrał ode mną od początku. Jest Ferdinand, 731 meczy.
Też bardzo dobrze grało mi się tą kartą. Jest Pirlo, którego dostałem ostatnio z tej samej paczki i nie grałem nim. Jest Di Maria z nagród z player picków i jest Fekir, który był do tej pory zmiennikiem. Wszystkie 248 meczy praktycznie zagrał jako zmiennik. Wysyłamy skład. I skład o ocenie 86. Tutaj też idą legendy klubu. Jest Van der Sar, który rozegrał 587 spotkań. Jest Zambrotta, który miał 212 spotkań, też całkiem spoko mi się nim grało. Jest Raul, 57 meczy, 40 bramek, bardzo dobra karta. No i jest Del Piero, 52 mecze, 15 bramek. No tym akurat mi się za dobrze nie grało, ale naprawdę wiem, mógłbym to trochę taniej zrobić, natomiast wszystkie karty niewymienne, wszystkie, którymi już nie będzie mi się chciało, a liczę na Optimusa. Dobra, leci, leci. Zobaczmy, czy tym razem coś się uda trafić. Chociaż niech będzie jakiś słaby Optimus, ale niech będzie to Optimus. Argentyna, nie jest to Maradona, to jest PO, to jest Zanetti. No, nie jest to Optimus, no ale legenda Interu. No jak Inter ja szanuję bardzo, to mój kiedyś ulubiony klub i pewnie nadal pozostaje, więc z tego powodu mogę być zadowolony. I lecimy z pack openingiem. Mamy karty pre season, właśnie zaczęło się event, są przepotężne, jest wiadomo, są karty toty. Messi, Ronaldo, Van Dijk, Mbappe, Kante, De Jong, De Ligt. Są też najlepsze karty Totsy. Mamy 30 paczek do otwarcia. Pokażę tylko tak naprawdę to, co trafiłem, więc no, zobaczcie na to.
Karabin, jako ją poskładamy ich, nie jak ci, co zostali ograni, ograni w kieszeniach mają tyle co Beduin, Beduini, na pustyni, poruszeni, po co kieszeni im szło, szło, młodzi byli, to się częstowało, tą pojarą się dawało, z ramą miało się podzielić z kumplem wtedy, I się kurwa kupowało ruskie lemy, ruskie lemy, piątak. Potem doszły piwo i wódeczka, daj pan, widać tego typa, robi się ławeczka ciasta, zdrowie typa nie stać, dostać i się nasrać, nie ma pytań ani gadki o rewanżach, jeleni, jeleni, trzeba
No dobra, najlepsza paczka, która się trafiła w paczce za 100K. No ale cóż. I jeszcze dostałem jedną paczkę z wypożyczonymi zawodnikami.
Pięciu piłkarzy, pięć najlepszych kart toty w grze. Tak po prostu, żeby przetestować. Dzięki EA, jesteście naprawdę wspaniali. Myślałem, że może dostanę taką kartę w paczce, a dostałem na 5 meczy. Super. Dzięki wielkie za oglądanie 10. odcinka. Fajnie, że tyle osób śledzi i komentuje moje filmy. Wielka piona dla Was. Wszystkich nowych zachęcam i będę wdzięczny za subowanie mojego kanału oraz wiadomo, lajkowanie i komentowanie z jakimiś uwagami, które pomogą mi go rozwijać. Oczywiście w tle kawałek od Noga klasycznie pod tytułem Salami na bitach Profanum Beats. Link do jego kanału na SoundCloudzie jest w opisie. Zapraszam bardzo. No i co? Kolejny odcinek jeszcze w tym tygodniu, więc widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Yo!